Hej, hej, siemaneczko, z tej strony King Elr, a to drugi odcinek z gry Fable The Lost Chapters. W ostatnim odcinku właśnie, co myśmy tu zrobili? Tutaj tu nic nie mogę zrobić. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Królową Os, uratowaliśmy ludzi na pikniku. No i zabiliśmy, tak szczerze mówiąc, pierwszego bossa w tej grze. A teraz udajemy się do kamiennej altany, ponieważ Mace nas wzywa. No i cóż, no i lecimy po prostu. Cyk, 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 cyk. Siema, strażnik. Ciekawy jestem, ile tu jeszcze będziesz stał i nic nie robił. Całą grę zapewne. <laughs> Dobra, wbijamy do kamiennej altany.
Oi! You're new here, aren't you?
Tak, jestem nowy.
We have some rules round here that you need to know about.
To dawaj, szybko. Nie mam czasu.
Bowerstone is a peaceful town.
Kamienna altana to spokojne miasto. Dobra, skonfiskujesz moją broń.
I'll have to confiscate your weapons for now.
Super. Bierz.
There are shops, inns, lots of different people, games, <laughs> all kinds of things.
Mają kowala. Oczywiście mają różne sklepy, tawernę na środku.
Why not pay the tavern a visit first?
Pewnie udamy się do niej najpierw.
It's the building in front of you, just up the road from here. Oh, and keep an eye open for Lady Grey.
Pani burmistrz, Lady Grey.
Treat her with respect. She is the mayor, after all.
Spokojnie.
Have a look around and enjoy your stay in Bowerstone.
Dzięki, dzięki. Dobra, koniec. Kończ z tym człowieku. Nie ma strażnika w okolicy, to zniszczę te beczki. Może coś będzie. Jest ryba księżycowa, dzięki, super. Kurczak, tofu. Okej. Jest tu ktoś? Nikt nie, nikogo nie ma. No to kradniemy. Jak to zwykle bywa w tych grach. Standardowa fryzura. 50 sztuk złota, dzięki. O, hello.
Oh, I hope I see you soon.
Idź stąd, idź stąd. O, poszła, super. Księga zasad Windbreakera, zwykła broda. Ej, tylko nie mów, że poleciałaś do strażnika.
Wow.
O, dobra, na szczęście nie. Już myślałem, że wezmie strażnika.
Greetings to you.
Skruszony alchemik, jest. Srebrny klucz, bierzemy. Już mamy dwa z tego, co kojarzę. Lecimy stąd. Cześć sklepikarz, czy jak mam to powiedzieć?
Have you killed a dragon, Maze?
Dragon Mace? Siema Mace.
Been enjoying all the attention, have you?
Fajnie być w centrum uwagi?
Yes, I heard about your encounter with the Wasp Queen.
Jasne.
Most of Bowerstone is talking about it.
Dzięki za brawa.
But you shouldn't let that kind of thing go to your head. Anyway, that's not why I called you here.
Dawaj.
You see, there are dark forces gathering that put your giant insect to shame.
Co za ciemne moce.
Tell me, how much do you remember of the night I took you to the guild? Of the raid on Oakvale?
Wszystko pamiętam.
Not much, I wager.
Cały atak na Dębową Dolinę.
A most terrible night. I thought those bandits had killed your whole family, and that you were going to be next.
Aha.
But it seems there may have been another survivor.
Kto przetrwał?
Your sister.
Twoja siostra, o.
I'm afraid it's only a rumor, and there's no way to be certain yet, but I thought you should know.
Tylko że to może być plotka.
And for pity's sake, boy, make sure you replace that basic equipment while you're here.
Ta człowieku, no, weź daj spokój. Ja mam zarąbisty equipment. Nie przesadzaj.
Check the guild for more quests.
He's a fine hero.
Jest tu coś? Nie ma. Nie ma nic, co można ukraść. A jak szkoda.
Welcome to the... What takes your fancy? How much will you wager?
Obstawimy wszystko, co mamy. Gramy w pary. Musimy dobrać pary. I zaczynamy. Kurczę, nie zaczęło się to za ciekawie. Kurde, nie to. Szybko, szybko. Tu mamy damę. Tu mamy piątkę gdzieś.
Good day.
O, tu są asy.
Aw, chicken chaser. Look at the
Tu gdzieś była dwójka. Tu jest piątka.
He seems powerful.
Nie zdążyłem, no serio.
You haven't got... Perhaps you'll come back and play some more. Thank you.
Ah, fuck. Trudno. Straciliśmy całe wszystkie pieniądze, jakie miałem. Szkoda. No, trudno się mówi.
Oh, woe is me. My son is poorly.
Syn ci się rozchorował, okej.
It's me boy. My poor little boy. We were on a picnic at Lookout Point when he found these strange mushrooms.
Przez jakieś dziwne grzyby.
The witch in Bowerstone Quay says we shouldn't worry, but she needs more of the mushrooms before she can cure him.
Aha, żeby go wyleczyć.
I would find them myself, but I need to look after Aldi. Please, could you help us?
Gość zatruł się grzybami i żeby go wyleczyć, to musi zjeść grzyby. Czy tam jakiś wywar z grzybów. Czy to ma jakikolwiek w ogóle sens?
Dobra, mamy tatuaż, szybko, kradniemy, kradniemy, szybko, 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 ziom. Tu nic nie ma. Szybko na górę. 50 sztuk złota, okej. Muszę zdobyć tą kwotę, którą sam zmarnowałem.
Good day.
Zaczes na michę. 100 sztuk złota. Szarlotka, tu nie ma nic. O, hello. Później tu wrócę, tylko wyjdź stąd.
Oh, very pleased to see you again there.
No, jest fryzjerka, cześć.
Ah, greetings.
Później się do ciebie udamy. Koński ogon, szarlotka. Odsuń się, kobieto. Odsuń się, bo cię posunę sam. Weź się odsuń. Ta już zeszła, czy nie? Jest, zeszła. Cześć. Witam ponownie. Eliksir lat siły.
Sir?
Hello.
Oh, very pleased to see you again there.
Co zjadłem? Nie wiem co.
Oh my goodness. What bloke. What a man.
Jestem atrakcyjny dla niej. Mhm.
Oh my goodness. What bloke.
Remember, stay legal.
What a man.
Dobra, koniec podrywania. Policjant, weź się, strażnik, odsuń się. To wtedy stąd wyjdę.
Oh,
Dobra, lecimy, lecimy. Tu coś jest? Kurczę, zauważył mnie. Serio. No trudno. Znajdujemy się teraz w takim nabrzeżu. Taki mały port. W kamiennej altanie.
Hello there. I know she's keen to meet strong, handsome men like.
Ma fajną córeczkę, super. Szuka kolesia.
Ah, thing is, maybe if you look, come and find me.
Czyli mamy wyglądać specjalnie dla niej wyjątkowo. Dobra. Coś za to na pewno dostaniemy. Cześć, wiedźma.
No, don't tell me.
No nie mów mi, że przysłała ci tutaj ta irytująca młoda dama od cierpiącego na halucynację chłopca.
You were sent here by an irritating young lady, the one with the coat.
No tak, ona mnie przysłała.
I need 4 blue mushrooms to cook up a cure. The trader in Barrow Fields usually has a good supply. You'll probably see one of his mushrooms on his display table by the river. You won't have any trouble spotting anyone who has one, I'm sure.
O.
They'll be a bit, distracted.
Aha.
Dobra, wszystko wiemy. Czyli osoby, które mają te grzyby, są takie nieobecne. Tak się zachowują nietypowo. Są dziwne po prostu. Gildia Zero Słów, książka. Nie jesteś złą osobą.
Hope I see you again soon.
Hej.
Hello again, sir. How are you?
Hej.
Hello there. Well met.
Siema, Kowal.
Look at him.
Ciekawe, czy nie zauważyli?
My cousin says Orchard Farm's got some weird goings on.
Jest, nie zauważyli mnie. Haha. Tutaj byłem. Wziąłem to, co chciałem.
There is an important quest card guild for you.
Witam wszystkich. Dobra, ziomek, dawaj jeszcze raz te karty.
Welcome. What takes your fancy? How much will you wager?
Jeszcze raz wszystko. Jak wchodzić, to wchodzić. To jest hazard, moi drodzy. Trochę się już zaczynam wkręcać w to. O, na pierwszy strzał już weszło. Nie to chciałem kliknąć, to chciałem, nie to. Jeszcze króla nam tu dało. Gdzie to była siódemka? Tu była siódemka. Król. O, trafi. O kurcze.
Good day.
Ale to był sztos. Ale żem trafił.
Good to have
You won with a new best score.
Ustawiłem rekord 20,7. Nigdy takiego czegoś nie dokonałem w żaden sposób. Wygrałeś nagrodę specjalną.
How about another? How much will you wager?
Laleczka. Okej. Jeszcze raz.
That bigger hand.
Mam 30 sekund za każdym razem. Dobra, już myślałem, że będę musiał znowu swój rekord pobić. Dobra. To nie to, to. Nie, też nie to. Kurczę, już stracę pieniądze. Bo już się pogubiłem.
Chuck us over a beer, will ya?
Oh, I'd like a cool drink, please.
Gimme some beer.
No, nie zdążę.
Pleasant day to you, sir.
I'd like a...
How about another? How much will you wager?
Jeszcze raz. Ale to już ostatni.
I'd like a beer, please. I feel much happier with him here.
Tu trzeba dobrze klikać, naprawdę.
I'd like a beer, please. Oh, with an umbrella in it.
Give me some beer. I like the look of that get-up.
Nice to see you.
Dobra, wygrałem.
With an umbrella in it.
You won. How about how much will you wager?
Chicken chaser, I believe.
Wchodzę za wszystko. I idę stąd, bo jak zwykle muszę tutaj cały hajs swój stracić.
Us over a beer, will ya?
Give me some beer.
I'd like a beer, please. Oh, with an umbrella in it.
You rule.
Give me some beer.
Zdążyłem w ostatniej sekundzie.
You won. Well, come on, sir. Play another game. How much will you wager?
Play another game. Jak tak, to tak, okej.
Chicken chaser.
Wchodzę jeszcze raz. W porządku.
Beer, if you would.
Trójeczki.
I want a beer, please.
To był król. Okej. Tu są asy.
A drink for me, please.
Tu są czwórki.
I'd like a beer, please. Oh, with an umbrella in it. There, sir.
Okej, i wygrana.
Oh, is that chicken chaser?
Super.
Look at him.
You won. Well done. Come on, sir. Play. Perhaps you'll come back and play some more.
Nie, już nie.
Do you have it? You have?
Jakieś lalki?
Doesn't let us. There are seven. I should get back to sleep.
Właśnie jedną wygraliśmy.
Card pairs.
Ale dobra, młody, dzięki za informację.
Aw, chicken chaser. Look at the chickens run!
To co, może się tutaj gdzieś prześpię?
Obey the law.
Zajdę do kupca, bo jestem... Potrzebuję wędki, to po pierwsze.
Look at him. The sky is really pretty today.
Mogę się tu przespać?
Where did the roof go?
Tak, chcę skorzystać z tego łóżka. Idziemy szybko do kupca.
Hi, puppy.
Dobra, już czeka. Dobra, ziom, pokaż mi swoje towary.
I think we can do a special offer for you, sir.
I tak, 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 tak. Zobaczmy w sprzedaż. I to jest właśnie cheat na zarabianie pieniędzy w tej grze. Słuchajcie. Kupujecie czekoladki, na przykład u niego, i sprzedajecie. Ponieważ kupno tych podarunków, właśnie tych czekoladek, to macie koszt 4 złotych. A zyskujecie 5 golda więcej za każdą jedną czekoladkę. Więc naprawdę idzie na tym zarobić. W taki szybki sposób. Kupię jedną różę, bo przyda mi się potem na pewno. Nie to, żebym podrywał jakąś kobietę tutaj, ale... <laughs> Dobra.
Isaiah's having problems at Orchard Farm.
Jeszcze zyskałem zręczność dzięki temu.
Ah, there is an important quest card guild for you.
Evening, miss. Looking for items of combat. I'm pleased to serve you.
Tu jeszcze mu sprzedam żelazny miecz. Sprzedam mu ten łuk, bo mi się nie przyda już. Szybko lecimy dalej. A, jeszcze zrobimy tego questa tutaj u niej.
What did you have in mind?
Znaczy się u tego gościa nad rzeką. Zaczes na michę.
Perhaps you're needed at Orchard Farm.
I lecimy dalej. Pyk, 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 pyk. Kupniemy kuraka? Kopiemy. Jeszcze raz. O, ale żeś go kopnął. Kozacko. Jeszcze raz. Super. Kopnij ją. Tak. Kuraku zasrany ty. Masz kopa w dupę. Siemano, dziadek. Prawie idealna fryzura. Czyli nadal muszę coś zrobić. Pewnie jakaś broda lub wąsy. No i pewnie już tak będzie do końca. Będę musiał zrobić włosy, brodę i wąsy. W ogóle może byśmy się tutaj jakoś ubrali. Strój wieśniaka, tak żeby wyglądać jak taki miejscowy. Jakie włosy. Zaczes na michę. Śmiesznie to wygląda. O, tu są jeszcze dwie, trzy beczki, ale dobra, trudno. Się typek patrzy, nie chcę tego tak zniszczyć od razu. Widział mnie ktoś, widział mnie ktoś.
Kupić ten śliczny dom rodziny, tak. Wynająć, wynająć. Tu co? Wyposażyć mogę. No w sumie okej. Chcesz sprzedać twój dom rodzinny? Nie. Czy chcesz zamieszkać? Nie. Chcę go wynajmować, żeby zarabiać.
You're
Tu jest nauczyciel, aha. Wpadnę tu później. Będę musiał mu te książki dawać. Tatuaż żniw, z tego co kojarzę chyba. I później będzie mnie czekała nagroda. A nie, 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 zapomniałem o czymś. Cześć, kobieto. Broda w stylu baraniego steku chyba to to.
Perhaps you're needed at Orchard Farm.
No, gość wygląda jak typowy Napoleończyk taki. Lol. Hopsasa, hopsasa, hopsasa. Motylek.
You'll enjoy your visit to the Power Stone.
Zniknął. Dziwnie.
Oh, hello. You're really starting to look the part now.
Ładna broda? Dzięki.
No moustache, though. You better hurry along. You won't have
No mustache, no mustache. Tak po francusku to brzmi. Mustache. Dobra. Idziemy ten mustache sobie zamontować. Wąsy w stylu kopieckim. Z tego co kojarzę.
Oh.
Dobra. Wiem, że śmiesznie wyglądam. Dawaj te wąsy.
Perhaps you're needed at Orchard Farm.
Ale wąsa dostałem. Popatrzcie. To się nazywa wąs. Jeszcze te usta takie. Gość jak tu ładnie zrobił. Popatrz. I ten kosmyk włosów z przodu. Dobra, mordo, trzeba cię... Kurde. Jesteś za chudy, trzeba cię mięśnie jakieś zrobić. Lecimy, lecimy, lecimy.
No cześć.
Nice selection of face but to be honest, I don't give two hoots what you look like, and neither does he doesn't even exist.
Mam kolekcję ładnych grzybów na twarzy. A, dobra. Czyli jego córka, no właśnie, nie istnieje.
Have you seen yourself? You look, but you've made me happy.
Gość zrobił mnie w kulki. Ale przynajmniej dostałem 100 expa. No także dzięki wielkie. I chyba 200 punktów w postaci sławy, nie? Czy się mylę? A, 100 punktów w postaci sławy i jeszcze trochę hajsu. Okej. To dziękuję bardzo. Teraz zmieńmy ten wygląd, bo to jest masakra. To wygląda okropnie. Standardowa fryzura. Tylko jaka? Dobra, weźmy standardową. Ogólmy się. I weźmy sobie tą typową brodę.
Perhaps you're needed at Orchard Farm.
Dobra. Jakoś gość wygląda. Może być. Najwyżej go potem zetnę na łyso albo zmienię fryzurkę. Może bródkę też mu tam wezmę, ogolę. Tak dziwnie wygląda. Chciałeś beczki zniszczyć, tak? Dobra, zniszczymy. A, fajnie. Dobra. Cicho tam. Musisz zapłacić 750 zł, a nie masz dość funduszy. No to idę stąd. Gildia bohaterów. Dobra, uciekajmy, uciekajmy. Już nawet pieniędzy nie mam z tego, co widziałem. Dobra, weźmy jeszcze kuszę dla siebie. O, używam. Żelazna katana, dobra. Sprawdzę, co mam jeszcze w ekwipunku. Inne. Mam lampę? Mam lampę. Jakaś by się... Laleczka. Dwa srebrne klucze. Dobra. Jeszcze się muszę dowiedzieć, czy gość ma wędkę tutaj.
All breakages must be paid for.
Nie masz nic. No dobra, trudno się mówi.
Oi! Stop being so annoying, you runt.
Lecimy stąd.
Albo w sumie nie. Pójdźmy przyjąć questa. Później tam pójdę, bo nie mam wędki ze sobą, więc za bardzo mi się to nie przyda. O, umiejętność, zwinność.
Accuracy allows you to cause more damage in ranged combat and make
Dobra, poszliśmy w
There is an important quest card at the guild for you.
strzały.
My salutations.
Choose your path wisely, hero.
Misja w sadach. Broń sadów, zaatakuj sady. Dobra. Przyjmijmy misję bronienia sadów i przyjmiemy od razu wyzwanie. I się okaże, jak dalej będzie. Broń sadów, tak. Zrobimy to na golasa. Chroń posiadłość. I chroń strażników. Ej, gość fajnie wygląda nawet z tym lookiem. Dobra. Ale tego questa wykonamy w kolejnym odcinku, także ja się tutaj z tego miejsca z wami żegnam. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, pa pa!